Witajcie w świecie bez matematyki. W świecie, w którym liczby są nielegalne. świecie, w którym matematycy są odmieńcami, a zwykli ludzie boją się magii cyfr. Witajcie w odrzucającym prawdy ciemnym świecie. Jestem jednym z odmieńców, kocham liczby i zgłębiam przy ich pomocy naturę wszechświata. Jestem matematykiem. Jestem ścigany za swoją miłość przestępcą i wyrzutkiem. Jednym z nielicznych, znających tajniki logarytm 24 świat w liczbach. Daj mi to nieskończone możliwości, ale jest też moim przekleństwem. Tęsknię za światem rządzonym przez liczby. tęsknię za matematyką. Hej! Wszystko w porządku? Tak, tak, przysnąłem tylko. Miałem A. jakiś dziwny sen. A. Jestem Andrzej. Janusz. Właśnie liczę sobie tutaj paralaksę geocentryczną dla Wenus. A ty co tutaj robisz? Ja liczyłem grzyby. Liczyłeś? Uwielbiam liczyć. Policzymy razem? Pewnie, nie potrafię żyć bez matematyki.